Cześć wszystkim, z tej strony Nekrus. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, czym są stash taby i dlaczego są dla nas tak ważne. Na początku gry, jeśli zakupiliście dostęp do Early Accessu, otrzymacie na start trzysta punktów do wydania. Te trzysta punktów możecie wydać zarówno na jakieś kosmetyczne dodatki do naszej postaci, możecie je wydać właśnie na stash taby, możecie wydać na wszelkiego innego rodzaju kosmetyczne dodatki, na przykład do naszych hideoutów. Na co najlepiej zwrócić uwagę? Na początku, odpalając przycisk M, otworzy nam się strona z mikrotransakcjami. Warto zajrzeć do zakładki Sales, tutaj będą się pokazywały wszystkie wyprzedaże. Średnio raz na trzy tygodnie pokażą się wyprzedaże właśnie ze stash tabami. Czym są tak naprawdę stash taby? Stash taby są to wszelkiego rodzaju dodatkowe zakładki w naszym stashu. Do czego one służą? Tak jak widzicie, mamy Gem Stash Tab, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to stash dedykowany do gemów. Flask Stash Tab, czyli stash na wszelkiego rodzaju flaszki w grze, jakim dysponujemy. Upgrade to Premium Stash Tab, czyli upgrade'ujemy nasze zwykłe stashe na stashe premium, czyli te stashe, dzięki którym będziemy mogli tak naprawdę handlować w grze. Currency Stash Tab, czyli stash na wszelkiego rodzaju currency, na nasze orby, na nasze wszelkiego rodzaju runy i tak dalej, i tak dalej. Premium Quad Stash Tab jest to to samo co zwykły stash, tylko złożony z czterech, on jest dużo większy. Essence Stash Tab, czyli stash na nasze esencje. Premium Stash Tab, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, jest to stash potrzebny między innymi do handlu. Extra Stash Tab są to dodatkowe po prostu stashe, które możemy wykorzystać. Unique Collection Tab, czyli stash tab na wszelkiego rodzaju unikaty. Jeżeli na przykład lubimy kolekcjonować i chcemy wiedzieć, że mamy po jednej sztuce każdego unikatu, wtedy wykupujemy właśnie coś takiego. Mamy Premium Stash Tab Bundle, czyli tak naprawdę zestaw sześciu dodatkowych Premium Stash Taby. Delirium Stash Tab, czyli stash dedykowany do mechaniki Delirium i bundle zwykłych stash tabów sześciu sztuk, które są dla nas istotne. Jeśli mamy na początek do wydania trzysta punktów, na początku mamy pięć zwykłych staszy w naszym ekwipunku. Zwykłe stashe pozwalają nam jedynie na magazynowanie wszelkiego rodzaju, czy to currency, czy przedmiotów lub wszelkiego innego wyposażenia w naszej skrzyni. Żeby móc handlować z innymi graczami, potrzebujemy premium stash tabów. I w tym przypadku zdecydowanie polecałbym w pierwszej kolejności kupić Upgrade to Premium Stash Tab. Zamienić te pięć podstawowych stash tabów właśnie na te Premium Stash Tab. Będzie nas to kosztowało siedemdziesiąt pięć punktów. Po wykorzystaniu siedemdziesięciu pięciu punktów spojrzałbym zdecydowanie w kierunku Currency Stash Tab. Currency Stash Tab kosztuje siedemdziesiąt pięć punktów. Mamy tutaj, tak jak widzicie, miejsce na wszelkiego rodzaju orby, jakie znajdują się w grze. Dlaczego to takie ważne? Zobaczcie, Orb of Transmutation stack size normalnie jest czterdzieści. Ta liczba łamane na czterdzieści oznacza, że w jednym momencie możemy mieć czterdzieści orbów. Teraz wyobraźcie sobie, że w zwykłym stash tabie mielibyśmy je trzymać. Musielibyśmy je trzymać na takiej zasadzie. Zdecydowanie zajmowałyby one zbyt dużo miejsca. W związku z tym lepiej mieć Currency Stash Tab, gdzie w każdym odpowiednim miejscu możemy trzymać, z tego co pamiętam, do pięciu tysięcy danego orba lub wszelkiej innej formy currency. W pierwszej kolejności zamieniamy nasze zwykłe stashe na Premium Stash Taby. Jeżeli dysponujemy Premium Stash Tabem, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, możemy nazwać go jak chcemy. Tutaj nazwa nie ma najmniejszego znaczenia. Udostępniamy, że jest publiczny i tutaj pokazują się zakładki. Each item individually priced, czyli każdy przedmiot możemy indywidualnie wycenić. Jeden będziemy mieli za jednego Exalta, inny będziemy mieli za dwieście Divine'ów. Wszystko zależy od tego, co będziemy mieli na wyposażeniu, za ile będziemy to chcieli sprzedać i tak dalej. Set negotiable price on all items. Oznacza to, że ustawiamy cenę do negocjacji na wszystkich przedmiotach w tym staszu. To znaczy, że wszystkie przedmioty, które dodamy, możemy oznaczyć, że na przykład będą kosztowały pięć alchemii orbów. I wtedy każdy, kto będzie chciał się zgłosić, może z nami negocjować cenę danego przedmiotu. Zdecydowanie częściej wykorzystywany jest each item individually priced lub set exact price on all items. Oznacza to, że wszystkie przedmioty w danym stash tabie będą kosztowały na przykład pięć Orb of Alchemy. Tutaj już tak naprawdę wszystko zależy od nas. Jeżeli na przykład stworzymy sobie cały stash tab, gdzie wszystkie rzeczy, które będziemy wrzucali tam konkretny rodzaj, na przykład amuletu lub czegokolwiek, ustawimy wszystkie na cenę właśnie pięć Orb of Alchemy, wszystkie będą wystawione na stronie PoE Trade dokładnie po tej cenie. Oprócz tego możemy tu przypisać unikaty, gemy, flaszki, esencje, to już tak naprawdę zależy od nas. Ważne jest to, że każdy z tych przedmiotów wyceniamy za jakąś cenę i czekamy, czy ktoś od nas kupi ten przedmiot, czy nie. O samym tradzie będzie w zupełnie oddzielnym filmiku, więc spokojnie przyjdzie na to czas. Wracając do naszych stash tabów. W pierwszej kolejności, tak jak mówię, siedemdziesiąt pięć punktów warto wydać, aby zamienić wszystkie nasze podstawowe stash taby na premium stash taby, aby móc po prostu zacząć handlować z innymi. Możemy stworzyć cały nowy folder, gdzie poukładamy sobie, jakie mają być w nim docelowe stashe, a następnie wykupujemy Currency Stash Tab. W tym momencie wykorzystaliśmy sto pięćdziesiąt punktów z trzystu, które otrzymaliśmy na start. Pytanie, co możemy zrobić z pozostałymi punktami. Tutaj pozostaje to do waszego wyboru, ponieważ możecie od razu celować w Gem Stash Tab, Flask Stash Tab, Essence Stash Tab, być może Delirium Stash Tab. Niestety tutaj jednoznacznie Wam nie wskażę. Ja ze swojej perspektywy powiem szczerze, mam wszystkie i uważam, że wszystkie warto wykorzystywać, ponieważ zawsze ułatwiają nam one zrobienie porządku w naszym ekwipunku. Konkretne rzeczy z konkretnych mechanik wpadają po prostu do danego stash tabu. Na pewno większość osób czeka na endgame'owy Waystone Stash Tab, czyli tak zwany Map Stash Tab. G G obiecało, że zostanie on dodany. Na chwilę obecną nie wiadomo, jaka będzie jego cena. Wszystkie osoby, które grały w P O E jeden, automatycznie będą miały prawdopodobnie przeniesiony ten stash tab właśnie do P O E dwa. Podstawa pięć upgrade'ów do premium stash tabów, czyli siedemdziesiąt pięć punktów wydane, następnie currency stash tab, czyli kolejne siedemdziesiąt pięć punktów wydane i później, przyznam szczerze, wziąłbym gem stash tab, żeby łatwiej było nam podnosić nasze skill gemy i pozostałe punkty, których powinno nam wtedy zostać sto dziesięć, pozostawiłbym na przyszły Waystone stash tab, aby po prostu dochodząc do endgame'u było nam łatwiej utrzymać ten porządek. Jeżeli chcecie wydać te punkty, wiecie, że gra Wam się podoba, w każdym momencie możecie dokupić punkty. Po kliknięciu w ten plusik otworzy Wam się okienko z możliwością zakupienia dodatkowych punktów. Zostawiam to każdemu do jego indywidualnej decyzji. Ja powiem tylko tyle. Jeżeli chcecie czuć przyjemność z tej gry i tak macie te punkty, naprawdę zainwestujcie w stash taby. Ostatnie, co wspomniałem również na początku, zakładka Sales. Tutaj średnio co trzy tygodnie będą wyprzedaże. No mówię średnio, to czasami różnie bywa. Właśnie jedna się zakończyła. Tutaj te ceny przeważnie też spadają na przykład o dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent. Wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Jeśli macie coś, co chcielibyście omówić, jeżeli uważacie, że warto coś dodać, jeżeli jakiś stash tab waszym zdaniem jest zdecydowanie przydatniejszy od innych, jak najbardziej podzielcie się swoimi opiniami. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno udzielę Wam sensownej odpowiedzi.